Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj zapraszam na mój film z drugim zamówieniem. Jeszcze z katalogu czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ten katalog do dwudziestego drugiego marca obowiązuje. Ja nagrywam ten film dwudziestego pierwszego marca, czyli praktycznie ostatni dzień katalogu. Jest to jednocześnie pierwszy dzień kalendarzowej wiosny, także fajny czas na nowe kosmetyki, bo mam tutaj kosmetyki, których nie znam. Co prawda one już są kilka dni, znaczy kilka dni, kilka tygodni już w ofercie Oriflame, ale ja tych kosmetyków jeszcze nigdy nie używałam. Bardzo fajna, poręczna, mała paczka. Bardzo mi się to podoba. Zaraz zobaczymy, jak to jest wszystko zapakowane. I zaczynamy. Na początek mam trzy próbeczki Optimals z ochroną S P F dwadzieścia pięć. Czekajcie, powinnam to gdzieś w katalogu chyba, w tym nowym to będzie katalogu. To będzie, to jest zapowiedź nowego balsamu. Nowy katalog piąty poszedł już u mnie do oglądania, dałam klientom, znajomym, więc no nie mam tego katalogu piątego, ale tam na pewno w ofercie już jest ten balsam i on jest chyba tak w cenie, z tego co ja pamiętam, to w cenie dla klienta, w cenie katalogowej chyba około czterdziestu sześciu złotych. I oni tam proponują, żeby żel do mycia twarzy i tylko ten balsam w ciągu dnia, że nawet nie trzeba nakładać kremu na dzień, bo widać, że jest nawet i ochrona, że to wystarczy, ochrona od słoneczka, więc ja mam, myślę, że to będzie fajny, taki gęsty, dobry produkt i w sumie latem ja byłabym zadowolona, gdybym y, tylko mogła ten balsam nakładać. Co prawda podkład teraz, podkładu teraz używam, więc nie wiem, czy mi ten balsam wystarczy, bo jednak trochę tych przebarwień mam na skórze. Ale pewnie to jest kwestia przełamania się i dobrze by pewnie było, gdyby słońce musnęło skórę twarzy i gdyby nie trzeba było podkładu nakładać, ani kremu koloryzującego. Więc ja dostałam te próbeczki w cenie chyba jednego grosza, coś takiego. To chyba w ramach rekompensaty za tamtą przesyłkę, która szła do mnie może dwa tygodnie, ze względu na y, przenoszenie magazynu. Tak mnie Oriflame poinformowało, y, z Warszawy do, do y, Łodzi chyba. No i tam były problemy z zatrudnieniem, z ludźmi ponoć, tam źle były pakowane te wcześniejsze paczki z zamówieniami, trzeba było reklamacje często składać, no i w celu podwyższenia jakości. Mam nadzieję, że to wszystko będzie teraz no faktycznie lepiej wyglądało, bo ja sama <clears throat> musiałam trochę tych reklamacji składać. I teraz tak, widzę, widzę, widzę. Dobrze, chcę najpierw pokazać maskę Duologi z keratyną. To już u mnie którąś z kolei dziewczyna zamówiła. Tak patrzę, czy wszystko ok. No, wszystko dobrze wygląda. Ta maska jest w katalogu. Pokażę Wam. I ona jest w katalogu na sto pięćdziesiątej szóstej stronie. Głęboko pielęgnująca maska typu S O S. Błyskawicznie poprawiająca kondycję włosów suchych i zniszczonych. Ja też tą maskę miałam, ja tą maskę znam i ona jest całkiem dobra. U mnie się sprawdziła. Więc yy, myślę, że jeśli ktoś zamawia drugi czy trzeci raz tą samą rzecz, ten sam kosmetyk, to znaczy, że się ten kosmetyk sprawdził. To to mam. Teraz yy, mam tenderkerek, jabłuszko i arbuzowy. I one też były po jed-, jeden grosz dla mnie, ze względu na tę przesyłkę, która szła dwa tygodnie i ze względu na to, że ja za tamtą przesyłkę nie płaciłam, ale kosmetyk musiałam kupić, więc taka niedogodność. Za, to, za tę przesyłkę też nie płaciłam, bo mm, do końca tego katalogu czwartego jest teraz taka akcja, że mm, jeśli za sto złotych, to nie płaci się za przesyłkę. Więc tu mam tenderkerek arbuzowy. On jest w katalogu chyba jak dwa to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a jak jeden to jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj mam jabłuszkowy. Ten jabłuszkowy chyba miałam, arbuzowego nie miałam. No i ja, u mnie tenderkerków nigdy za wiele, więc ja skorzystałam. Tam chyba tusz też był, ale nie chciałam tuszu, bo ja mam zapas tuszów i nie wiem nawet, czy to, co mam, to zużyję, więc nie chciałam tuszu. I teraz co zamówiłam? Mam Wellosophy, taką chyba mgiełkę. Kosmetyk, a nie, to jest kosmetyk oczyszczający do twarzy. Stosować na wilgotną skórę, wmasować i dokładnie spłukać. dziewięćdziesiąt pięć mililitrów.
Ja tego kosmetyku nie miałam. No taki zapakowany, otwarte pudełeczko było, pewnie pod wpływem jakiejś tam ciężaru nastąpiło otwarcie. Z pompką. Tak to wygląda. No myślę, że ten kosmetyk będzie, będzie taki no wegański, więc taki ekologiczny, więc myślę, że on będzie się dobrze sprawdzał, z tym, że pojemność jest niewielka, bo tylko dziewięćdziesiąt pięć mililitrów, więc to jest ten minus. I te kosmetyki są w katalogu. Ten żel oczyszczający jest w cenie czterdzieści pięć złotych. Tu mamy suplement diety. Nie, to o suplementach diety, to tego nie dotyczy. I on jest w cenie czterdzieści pięć złotych. Taka tygodniowa wtedy wyprzedaż była, że można było ten kosmetyk kupić chyba około dwudziestu złotych. Ale chyba często ten, ten właśnie żel oczyszczający Wellosophy, bo on już nie wiem, czy od pierwszego katalogu, czy od ostatniego, ale tak mi się wydaje, że od pierwszego dwa tysiące dwudziestego piątego roku już jest, czyli od stycznia, czy od grudnia, coś takiego. No i on tak nie, no chyba był te, często w takiej, w takiej promocji około dwudziestu, około dwudziestu czterech, on tak w cenie katalogo-, katalogowej może dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć złotych, coś takiego. Więc no ja skorzystałam akurat z tego. I jeszcze słuchajcie, co tutaj jest? Tu jest eliksir na noc. Ja nie mam eliksiru na noc, tylko mam y, taką mgiełkę. Y, to jest mgiełka do twarzy. A nie, to jest krem do twarzy. O, omijać okolice oczu. A tak wygląda ten, ten krem. To chyba i na noc, i na dzień. I na dzień. Ja mam y, serum, które mi się bardzo fajnie sprawdza. I kupiłam właśnie też sobie ten krem z ashwagandą. I myślę, że będę, będę z tego kremu zadowolona latem. On będzie taki leciutki. I też on jest w katalogu, ale dosyć, cena jest dosyć wysoka, bo Ten krem do twarzy Wellosophy, Jędrność i Równowaga, siedemdziesiąt pięć złotych. Ja chyba około trzydzieści złotych za niego zapłaciłam. I mgiełka za mgiełkę, bo mgiełkę też mam. Mm. Mgiełka wygląda w ten sposób i ta mgiełka jest z żeńszeniem. To jest żeńszeń syberyjski, adaptogen o działaniu ochronnym. To te, tutaj też mamy certyfikat dla wegan, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. Pod makijaż, jak i na noc. Na makijaż też można tę mgiełkę stosować. To jest to nazywane mgiełką energetyzującą i zwiększa poziom nawilżenia skóry. I ta mgiełka to jest sto mililitrów. Taka bezzapachowa. Ja czasami lubię mieć mgiełkę jakoś do twarzy, więc to też sobie kupiłam. Mm, bo teraz używam mgiełki, ale używam mgiełki Novage. Tak patrzę, czy ta mgiełka Novage w ogóle w tym katalogu czwartym była. Wiem, że w piątym jest w cenie takiej promocyjnej trzydzieści pięć złotych, ale tutaj chyba nie będzie tej mgiełki w czwartym katalogu, chociaż on i tak już się kończy. Żel tylko jest. I tak patrzę, że mgiełki chyba nie było w jakiejś tam cenie, cenie promocyjnej. Tutaj znalazłam jedynie, że tenderkerki w takiej cenie były i tego chyba jednak arbuzowy był w cenie dwadzieścia złotych, więc wprowadziłam Was w błąd. Inne były, są jeszcze, ale nie, jutro już nie będzie ich w takich promocyjnych cenach, tak? Czyli mamy z czarną porzeczką, z maliną i mandarynką. No i jeszcze oprócz tego mam taki krem, taką y, maskę z awokado. Bardzo fajna maska, polecam Wam, szczególnie z organicznym awokado. Ona bardzo, bardzo pięknie odżywia y, włosy, można ją stosować na noc. Spokojnie, potem ładnie się spłukuje i, i, i jakoś tam skóra nie swędzi głowy, więc bardzo fajne, bo próbowałam inne odżywki, nawet próbowałam taką odżywkę na noc nałożyć, to nie, to, to się nie sprawdzało, zbyt obciążone włosy były przez noc. Natomiast ten, ta, ta mi się sprawdzała, maska do włosów, więc można ją spokojnie na noc nakładać na włosy. I yy, Kupiłam taki krem. To jest y, dla dzieci. I to słyszałam, że dobrze się sprawdza ten krem, gdy mąż po goleniu ma podrażnioną skórę. Znaczy męż, dla mężczyzn, tak? Gdy, męż, gdy mężczyźni mają podrażnioną skórę po goleniu, to ponoć bardzo dobrze sprawdza się ten krem naturalny. Mm, bo to jest w ogóle krem chyba pod pieluszkę. I, i, i słyszałam o nim dobre opinie. On był tam w, na, w outlecie na wyprzedaży dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ja zamówiłam tak, żeby wypróbować. Jeśli do tego się nie sprawdzi, to na pewno do czegoś się sprawdzi. I jeszcze oprócz tego mam szampon z organiczną, tam chyba z organicznym mleczkiem kokosowym, pszenicą. Ja nie wiem, czy on czasem nie był w tym katalogu. W tym katalogu czwartym na jakiejś wyprzedaży. Bo chyba to była jakaś wyprzedaż. Gdzieś na pewno ja go widziałam, bo to jakoś tak ta tygodniowa oferta mi wyskoczyła, z której skorzystałam. Ale mi się wydaje, że ja... O tutaj, słuchajcie, ten balsam właśnie jest, tak? Balsam nawilżający, to jest ta próbeczka. Yy, I to jest prosty, Optimals to prosty sposób na zdrowy i promienny wygląd skóry, tylko trzy kroki, a maksymalne rezultaty w najkrótszym czasie, przy minimalnym wysiłku do najlepszej pielęgnacji. O, i to jest właśnie ta seria y, limitowana. I on, zobaczcie, w katalogu kosztuje ten, ta próbeczka kosztuje złoty siedemdziesiąt pięć, a ja trzy dostałam za jeden grosz. Tak mi jakoś wyskoczyło, bo tu można jeszcze inne próbki kupić kremu, bo tam jest krem na noc, krem na dzień. Nie, nie, to nie jest krem na noc i krem na dzień, tylko lekki krem i bogaty krem, czyli do cery suchej, do cery mm, tłustej. Można też zakupić y, y, żel oczyszczający próbkę i ochronny krem rozświetlający i kremowy żel oczyszczający. Tak, i to wszystkie te próbki są do zakupienia, są numerki tych próbek, a ja dostałam tylko ten. No pewnie on pójdzie na rozdanie, czyli yy, nawilżenie i działanie przeciwstarzeniowe. No fajnie, że jest właśnie ta, ta ochrona, ale patrzyłam, czy nie ma, nie było tego szamponu.
Ale chyba nie mogę znaleźć. No w każdym razie gdzieś ja widziałam ten szampon, że on jeszcze jest i, i, i że można się nim mm, zainteresować. No ja tutaj chyba nie znajdę jednak, ale ja, ja y, polecam ten szampon, szczególnie w tej dużej butelce. On się dobrze sprawdza, bo jest ta pompka i, i, i fajnie można korzystać, nie trzeba odkręcać i, i jednak te opakowania też są ważne, bo pozwalają na taki, takie luksusowe korzystanie z kosmetyku, więc, więc polecam. I to jest duże opakowanie, pięćset mililitrów, i ja za to opakowanie chyba około osiemnastu złotych zapłaciłam, czyli naprawdę i cenowo atrakcyjne. Ale to była taka tygodniowa oferta. W ogóle zachęcam Was, Was do sprawdzania tych ofert na właśnie outlecie, czy, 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 czy mm, tygodniowych ofert, bo wtedy są często takie fajne ceny. No i tyle, co Wam przygotowałam. Na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame. Też dziękuję za wszystkie lajki, polubienia, komentarze i do następnego razu. Cześć!